No piękne to. Nie ma to jak się zachwycać tym, co człowiek sam ugotował. No ale tak być powinno, nie? Gdzie jest mój telefon? Muszę, muszę zrobić zdjęcie. I jak? Głodni? Moi drodzy, witamy w naszej naturalnej kuchni. Dzisiaj skarbami natury pachnącej, oczywiście z rozmarynem w roli głównej i nie tylko, dlatego że rozmaryn widzieliście ostatnio. No i ja najbardziej lubię i też pragnę te skarby natury dla Was łączyć, bo kiedy się łączy, to się mnoży to wszystko, co najlepsze możemy zrobić dla naszego układu odpornościowego. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj w roli głównej plus oczywiście yy, rozmaryn, bataty. I nie bez powodu te bataty wybrałam właśnie teraz, te sweet potatoes, dlatego że jakiś czas temu właśnie NASA wybrało bataty do lotów w kosmos ze względu właśnie na swoje właściwości zdrowotne. Więc jeżeli one poleciały w kosmos jako prowiant dla kosmonautów, no to dlaczego nie mogą znaleźć się na naszym talerzu? A naprawdę warto, słuchajcie, szczególnie teraz, bo one właściwie sprawdzają się o każdej porze roku, ale na przykład teraz, czy na śniadanie, czy na obiad, dodatek do obiadu, czy na przykład na kolację. To jest hit zawsze wszystkich moich warsztatów, więc tym bardziej ze wszystkimi pragnę się nimi podzielić. Kroimy po prostu te bataty, słuchajcie, na takie plastry, układamy w brytwance, prościej się nie da. Ja kocham najbardziej na świecie te naturalne, ale proste przepisy. Jak je ułożymy na takiej blaszce, to wystarczy nam w pierwszej kolejności masło klarowane. Smarujemy każdy z tych krążków masłem klarowanym, dlatego że one, jak się upieką, no to te przyprawy wejdą do środka i będą bardziej esencjonalne, no a te bataty po prostu nie będą takie suche, bo nie chodzi nam o to, żeby upiec warzywa w taki sposób, że będą one po prostu takimi sucharkami. Nie, pragniemy, żeby były one smaczne i esencjonalne. No i oczywiście mm, w roli głównej nasze zioło, skarb natury długowieczności i odporności. Słuchajcie, każdy z tych batatów po prostu do, ym, dostrajamy. Ma y, nie tylko być smaczne, ale też nam ma się podobać, dlatego że w pierwszej kolejności jemy oczami, no, a trawimy w pierwszej kolejności głową, bo ten proces trawienia, jak mówili moi lekarze od medycyny ajurwedyjskiej, rozpoczyna się właśnie na poziomie głowy. Słuchajcie, także nie żałujemy tego rozmarynu, ale tak jak powiedziałam, kocham wszystko łączyć, to co zdrowe. Czosnek. W jednym z materiałów opowiadałam Wam, że to jest ten naturalny antybiotyk. Nie bez powodu jest już pokrojony. Liczyłam właśnie chwilę przed rozpoczęciem tego nagrania, pokroiłam ten czosnek, bo pamiętajmy o tym, że do dziesięciu minut od pokrojenia powinniśmy go użyć, więc nie używamy zaraz, jak pokroimy. Chodzi o to, żeby uwolniła się alicyna, więc wszędzie tutaj One chcą y, zatańczyć na naszym naturalnym stole. Te bataty to jest źródło witamin, minerałów, ale to jest też y, skarb natury, który ma niski indeks glikemiczny, czyli jest właściwy dla osób, które na przykład zmagają się z cukrzycą, ale też ma dużo błonnika. Więc jeżeli ktoś dba o linię, no to jak najbardziej bataty tak, bo one są sycące, a z drugiej strony nie tuczące. O to też nam chodzi. I jedna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, a propos odporności. Bataty mają więcej prowitaminy A niż marchew. Mają więcej beta-karotenu niż marchew, także to jest bardzo ważne, bo ta prowitamina A, bo beta-karoten przekształca się w prowitaminę A, walczy z wolnymi rodnikami, więc naprawdę tego typu walecznych żołnierzy w, naszych, w naszym organizmie nam bardzo trzeba. Sól, do tego pieprz i słuchajcie, wkładamy do piekarnika dwadzieścia minut, no chyba że grubsze te bataty będą, te krążki, na około dwadzieścia minut. Zobaczycie po prostu w momencie, kiedy one zrobią się miękkie, to je wyjmiemy, za chwilę wracamy i je przystroimy. Się śmieję, wiecie, kiedy, kiedy ja wiem, że jedzenie jest już gotowe, chociaż mówiłam Wam sto osiemdziesiąt stopni dwadzieścia minut, kiedy moja asystentka Luna, której nie widzi, bo ona już po prostu rezyduje przy, przy piekarniku, jest właśnie na dole. Słuchajcie, muszę się tak ustawić, żeby miejsce zrobić dla niej. Ach, ale tu pachnie! I ten czosnek, i ten rozmaryn. A, jeszcze się nie dorobiłam profesjonalnych rękawiczek. A, radzę sobie ścierką. Słuchajcie, gotowe są bataty. I teraz bardzo ważna rzecz. Przyprawiajcie je, dlatego tyle ziół tu postawiłam, tym, co Wam w duszy gra. Ja na przykład te ciepłe bataty smaruję w części, na przykład serkiem kozim. Do tego y, położyłam tutaj świeże pomidory. Bardzo dobrze sma- smakują, słuchajcie, oliwki. Jeżeli są pomidory, no to oczywiście cudownie pasuje nasze święte zioło, czyli bazylia. Mówię nasze, no bo przecież też spokojnie urośnie nam tutaj na, o proszę, rośnie po, po mojej prawej stronie yy, w doniczkach na parapecie. Yy, natomiast jeżeli nie lubicie, nie wiem, kolendry, niech to będzie bazylia. Jeżeli wolicie odwrotnie, o, może być na przykład, słuchajcie, urwę kawałeczek yy, rukoli. Niektóre posypię kolendrą, która jest, słuchajcie, chińską pietruszką. Może być też nasza, słuchajcie, normalna polska yy, pietruszka. Może być, słuchajcie, jeżeli dołożymy do tego ryżyk, a mam tu przygotowany oczywiście ryżyk po ajurwedyjsku, pierwszy odcinek naturalnie w kuchni, to słuchajcie, takie bataty z ryżykiem na ciepło cudownie. Jeszcze mam, słuchajcie, o, uchowało mi się trochę czerwonego pieprzu. Jeszcze prażony słonecznik, słuchajcie, ostropest, sezam i, yy, i czarnuszka. Jeszcze doprawiamy, słuchajcie, wszystko Yy, żeby było naprawdę, żeby to była taka super bomba, jeśli chodzi o naszą odporność i zdrowie. I ostatnie, ja wiem, ja wiem, że nasz czas się w telewizji in- internetowej kończy. Kilka kropel oliwy, dobrej oliwy, słuchajcie. Tak to wygląda. <laughs> Zobaczcie. Jeszcze wyżej? Czy już? Czy już? <laughs> I co? Głodni?